Brakowało już tylko kilku dni do jej odejścia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. I ona o tym wiedziała. Sala szpitalna w Casercie, we Włoszech, była cicha, przerywana jedynie ciężkim oddechem kobiety naznaczonej bólem i stygmatami męki. Nagle atmosfera w pokoju się zmieniła. Temperatura spadła, a światło, które nie pochodziło z lamp, oświetliło blade oblicze Teresy Musco. Jej oczy, dotąd zamknięte ze zmęczenia, otworzyły się i utkwiły wzrok w niewidzialnym punkcie. I wtedy wydarzyło się coś niemożliwego. Teresa, prosta kobieta z południa Włoch, która nigdy nie opuszczała swojej okolicy i nie znała żadnego innego języka poza lokalnym dialektem, zaczęła mówić. Jednak słowa, które wypływały z jej ust, nie były włoskie. Lekarze i obecne przy niej zakonnice nie potrafili ich rozpoznać. Były to słowa wypowiadane doskonałą polszczyzną. Polska jest tamą. Jeśli tama pęknie, Europa utonie. Ten znak zapowie początek wydarzeń. Ci, którzy stali przy łóżku, byli oszołomieni. Jak ta naznaczona stygmatami kobieta mogła prorokować w języku słowiańskim? I co ważniejsze, co oznaczało to straszne ostrzeżenie o tamie? I czym miał być ten znak? Lecz proroctwa Teresa na tym się nie skończyły. W tej wizji znajduje się szczegół, który przez dziesięciolecia pozostawał ukryty. Szczegół, który większość badaczy zignorowała, a który jest kluczem do naszego przetrwania. Teresa zobaczyła znak i niebezpieczeństwo związane z konkretnym miastem w Polsce. Wskazała miejsce, które dziś znajduje się na pierwszej linii historii. Ponadto ujawniła pilną rzecz, którą musimy uczynić w naszych domach, aby ochronić je przed tym, co nadchodzi. Zostań ze mną, ponieważ ujawnię, o jakie miejsce chodzi, jaki znak zostanie dany oraz jakie instrukcje awaryjne Teresa pozostawiła polskim rodzinom na te czasy. Aby zrozumieć, dlaczego powinniśmy traktować słowa tej kobiety poważnie, musimy przyjrzeć się temu, kim była Teresa Musco. Nie była wizjonerką, która szukała uznania. Urodzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, pośród ruin drugiej wojny światowej, Teresa była duszą wybraną do cierpienia. Od trzeciego roku życia miała naturalny kontakt z nadprzyrodzonym. Dla niej zobaczyć Matkę Bożą albo Dzieciątko Jezus było tak samo realne, jak zobaczyć własnych rodziców. Dar Teresa miał jednak wysoką cenę. W wieku piętnastu lat otrzymała stygmaty. W każdy piątek rany ukrzyżowania otwierały się na jej dłoniach i stopach, obficie krwawiąc. Przez lata badali ją znani lekarze, próbując udowodnić, że to oszustwo. Ich wniosek okazał się zwycięstwem wiary nad zwątpieniem. To, co dzieje się z Teresa Musco, wykracza poza to, co zna medycyna. Nie ma naturalnego wyjaśnienia ani dla tych ran, ani dla chwil, w których w modlitwie wychodzi poza siebie.
Poza stygmatami Teresa lewitowała. Nie były to drobne uniesienia. Zawisała w powietrzu, pogrążona w głębokiej modlitwie. Jednak największym cudem Teresa była jej zdolność bycia tam, gdzie fizycznie jej nie było. I właśnie tutaj wchodzimy w tajemnicę jej związku z Polską. Wielu pyta, dlaczego Włoszka miałaby przejmować się Polską? Odpowiedź kryje się w tajemnicy ofiary z miłości. Teresa została poinformowana przez Matkę Bożą, że Polska będzie Golgota Europy u kresu czasów, miejscem, gdzie wiara zostanie ukrzyżowana, ale także tam, gdzie zmartwychwstanie. Jezus objawił Teresa, że potrzebuje dusz ofiarnych, które nawet na odległość będą ofiarowywać swoje cierpienia konkretnie za naród polski, ponieważ demon skupi całą swoją nienawiść właśnie na tym narodzie. Teresa przyjęła tę misję. Przez lata w ciszy znosiła straszliwe bóle, ofiarując każdy skurcz za wolność Polski, która w tamtym czasie znajdowała się pod komunizmem, oraz za jej przyszłą ochronę, czyli za nasze obecne czasy. Mówiła swojemu spowiednikowi: czuję chłód polskiego śniegu w kościach, czuję lęk polskich matek, jestem w duchu córką Polski. To właśnie to duchowe połączenie, wykute w krwi i modlitwie, pozwoliło jej zobaczyć to, co dzieje się z nami teraz. W tej ostatniej wizji, na kilka dni przed odejściem z tego świata, Teresa zobaczyła mapę Europy. Widziała gęstą ciemność, niczym chmurę dymu, okrywającą Francję, Niemcy i Anglię. Widziała, jak światła wiary gasną w tych narodach jedno po drugim, aż wszystko staje się szare. Lecz na wschodzie dostrzegła barierę. Pulsujące światło, które nie pozwalało, by ciemność ogarnęła wszystko. Tym światłem jest Polska. Jednak wizja nie była jedynie obrazem chwały. Była ostrzeżeniem przed oblężeniem. Polska będzie wyciskana jak winogrono w tłoczni, mówiła. Przyjdzie czas, pół wieku po mojej śmierci, gdy będą próbowali złamać kręgosłup tego narodu nie za pomocą armii, lecz za pomocą trucizny. Teresa zapowiedziała, że od roku dwa tysiące dwudziestego piątego znaki tej presji staną się wyraźne. I czyż niedokładnie to widzieliśmy w ubiegłym roku? Presję na zmianę naszych praw, atak na nasze tradycje, chaos w szkołach, niestabilność na granicy. Wszystko, co wydarzyło się w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, było przygotowaniem gruntu, które ona przewidziała. Teraz jednak, w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, wchodzimy w etap, który nazwała czasem decyzji. I tutaj pojawia się konkretne objawienie, inne niż wszystko, co dotąd słyszałeś. Teresa mówiła o konkretnym wydarzeniu geograficznym i duchowym. W swojej wizji zobaczyła region Polski, który stanie się epicentrum nadprzyrodzonego znaku.
Opisała obszar gór i granic, ziemię, przez którą przewinęło się wiele armii. Duchowo wskazała na Podkarpacie, region subkarpacki, a konkretnie na stare miasto Przemyśl i jego okolice. Dlaczego Przemyśl? Bo jest bramą. Jest historyczną granicą. Teresa widziała, że nad tym regionem w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym niebo otworzy się w sposób, którego nauka nie będzie w stanie wyjaśnić. Nie widziała łagodnych znaków. To, co Teresa zapowiedziała na ten rok, to zjawisko, które nazwała ognistą jutrzenką. Opisywała, że w pewną zimną noc niebo nad południowo-wschodnią Polską rozbłyśnie intensywną, pulsującą czerwienią, podobną do zorzy polarnej, lecz w miejscu, gdzie coś takiego nie powinno pojawić się z taką siłą i barwą. Ludzie wyjdą z domów w Przemyślu i w pobliskich wsiach, mówiła mistyczka. Spojrzą w niebo i pomyślą, że to pożar, że wojna wreszcie się zaczęła. Strach ogarnie serca, ale nie będzie słychać wybuchów. Zapanuje absolutna cisza. Natura zamilknie. Ptaki nie będą latać. Wiatr ustanie. Ten znak, według Teresa, będzie miał podwójne znaczenie. Dla wrogów Polski oraz dla tych, którzy żyją w grzechu, będzie ostrzeżeniem, że sprawiedliwość Boża jest blisko. Czerwona barwa przypomni ofiarę męczenników oraz życie, które może zostać ocalone, jeśli nastąpi nawrócenie. Natomiast dla wiernych, dla tych, którzy będą się modlić, to światło stanie się płaszczem ochrony Maryi, zstępującym, by osłonić granice. Teresa była bardzo konkretna. Gdy zobaczycie, że niebo pali się w ciszy nad wschodem, wiedzcie, że Polska została zapieczętowana. To, co wydarzy się później, nie będzie dziełem przypadku, lecz ręką Boga oddzielającego konkol od pszenicy. To zjawisko w Przemyślu stanie się impulsem do narodowego przebudzenia. Wieść obiegnie cały kraj. Naukowcy będą próbowali tłumaczyć je jako burzę słoneczną albo rzadkie zjawisko atmosferyczne, lecz ludzie będą wiedzieć. Wierni poczują, że to jest ostrzeżenie. Ale Teresa Musco nie poprzestała na tym. Zostawiła dokładne wskazówki dotyczące tego, co należy zrobić, gdy te znaki zaczną się pojawiać w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Wiedziała, że będziemy żyć w czasie zamętu, w którym fałszywi prorocy i fałszywe wiadomości będą próbowały nas odciągnąć od prawdy. Pozostawiła przewodnik ochrony dla polskich rodzin tych czasów. Powiedziała swojemu spowiednikowi: Ojcze, zapisz to. Gdy Polacy zobaczą, że świat wokół nich popada w szaleństwo, powinni wrócić do swoich domów i zrobić trzy rzeczy.
Pierwsza wskazówka to intronizacja prawdy. Teresa widziała, że w tym czasie kłamstwo stanie się normą. Media, polityka, a nawet części Kościoła będą pogrążone w chaosie. Aby nie dać się zwieść, prosiła, by każda polska rodzina umieściła otwartą Biblię Świętą w honorowym miejscu w domu. Nie jako dekorację, lecz jako autorytet. Czytajcie codziennie fragment Ewangelii, na głos, przed głównym posiłkiem. Słowo Boże wypowiedziane na głos ma moc egzorcyzmowania atmosfery domu i nie dopuszcza, by kłamstwa świata wchodziły do umysłów dzieci. Druga wskazówka to pieczęć drzwi. To coś mistycznego i potężnego. Teresa mówiła, że zło będzie próbowało wchodzić fizycznie do domów, przynosząc niezgodę, rozwody i bunt. Poleciła, aby głowy rodziny, ojciec lub matka, pobłogosławiły drzwi wejściowe domu wodą święconą i egzorcyzmowaną solą, czyniąc znak krzyża i wypowiadając słowa: tu mieszka rodzina należąca do Jezusa ukrzyżowanego. Zło nie ma prawa przejścia. Należy to czynić szczególnie w piątki. Powiedziała, że domy naznaczone w ten sposób staną się niewidzialne dla najcięższych ataków duchowych. Trzecia wskazówka, a zarazem najtrudniejsza, to komunia wynagradzająca. Teresa widziała, że największą obrazą wobec Boga w tym czasie będzie obojętność wobec Eucharystii. Widziała kościoły w Europie sprzedawane i zamieniane w bary. Aby Polska nie podzieliła tego losu, prosiła o podejmowanie aktów wynagradzających. Przyjmujcie Jezusa w Eucharystii nie tylko za siebie, ale ofiarujcie komunię za tych, którzy nie przychodzą. Mówcie Jezusowi: kocham Cię za tych, którzy Cię nie kochają. Taka postawa wynagradzania za innych sprowadza na naród deszcz łask. Proroctwo Teresa Musco na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące dwudziesty ósmy nie zapowiada tragicznego końca. Nie powiedziała: Polska zostanie zniszczona. Powiedziała: Polska zostanie poddana próbie. Widziała, że po znaku na niebie i po okresie wielkiego napięcia, którego doświadczymy w tym roku i w kolejnych dwóch latach, nastąpi chwalebne rozstrzygnięcie. Widziała Polskę wyłaniającą się nie jako potęgę gospodarczą czy militarną, lecz jako kraj wartości. Widziałam pielgrzymów przybywających do Polski z całej Europy, zapisała. Widziałam Francuzów, Niemców, Włochów, przekraczających granice nie po to, by robić interesy, lecz by zaczerpnąć oddechu. Przyjdą do Polski jak do oazy na pustyni, pragnąc napić się wiary, którą odrzucili we własnych krajach. Widziała polskie sanktuaria wypełnione cudzoziemcami, którzy płakali ze skruchy, widząc prostą wiarę polskiego ludu. Widziała, że misją Polski jest być żywym muzeum wiary, miejscem, gdzie chrześcijaństwo zostanie zachowane w nienaruszonej formie, by mogło zostać oddane Europie, gdy burza minie.
Ale uwaga! Teresa surowo ostrzegała przed niebezpieczeństwem pychy. Jeśli Polska uzna się za lepszą od innych, upadnie. Ostoi się tylko wtedy, gdy pozostanie pokorna, na kolanach, uznając, że jej siła pochodzi od Maryi, a nie od polityków czy własnej historii. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty jest rokiem wielkiej decyzji. Stoimy wobec znaku ze wschodu. Gdy usłyszysz o dziwnych światłach na niebie, gdy dotrą do ciebie wiadomości o Przemyślu lub o granicach, nie wpadaj w panikę. Przypomnij sobie Teresa Musco. Pamiętaj, że pewna kobieta we Włoszech pięćdziesiąt lat temu ofiarowała swoje życie, abyś ty dziś miał siłę. Ona już widziała koniec tej historii. A na końcu triumfuje niepokalane serce. Lecz aby dojść do triumfu, musimy przejść przez walkę. Teraz pytam ciebie, który mnie słuchasz. Czy jesteś gotowy? Czy twój dom jest zapieczętowany? Czy Biblia jest otwarta? Czy rozpoznajesz znaki, o których mówiła Teresa? Czy czujesz to napięcie w powietrzu, tę pilną potrzebę, by modlić się więcej? Może mieszkasz blisko granicy, a może na zachodzie Polski, albo nawet poza krajem. To nie ma znaczenia. Duchowa Polska nie zna granic. Gdziekolwiek Polak odmawia różaniec, tam jest tama, która powstrzymuje zło. Chcę zaprosić cię, byś stał się częścią tej bariery. Nie pozwól, aby ofiara Teresa Musco poszła na marne. Zapełnijmy komentarze pod tym nagraniem łańcuchem ochrony. Napisz poniżej nazwę swojego miasta i zdanie: tutaj wiara nie gaśnie. A jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, jeśli poczułeś prawdę w słowach tej włoskiej mistyczki, która umiłowała naszą ziemię jak własną, udostępnij to nagranie. Prześlij je swojej rodzinie. Ostrzeż ich. Powiedz, przygotujcie się, ale nie bójcie się. Zostaliśmy uprzedzeni, a kto zostaje uprzedzony przez przyjaciółkę Boga, ten jest już chroniony. Módlmy się, aby znak na niebie, gdy nadejdzie, zastał nas w stanie łaski. Panie Jezu, spójrz na naszą ukochaną ojczyznę. Poświęcamy Tobie każdą polską rodzinę, a w szczególności region Przemyśla, który Teresa Musco widziała w swoich wizjach. Jeśli niebo otworzy się w ogniu, niech nasze serca otworzą się w wierze. Nie pozwól, aby strach nas sparaliżował, lecz niech Twoja łaska nas umacnia. Strzeż naszych granic i nade wszystko strzeż naszych dusz przed grzechem i kłamstwem. Teresa Musco, módl się za Polskę, którą tak umiłowałaś i za którą ofiarowałaś swoje cierpienia. Niech będziemy tarczą modlitwy, która ocali Europę. Jezu, ufam Tobie. Amen. Niech Bóg nam błogosławi i strzeże nas w tych decydujących czasach.